Dzień dobry, witam Was, kochani. 6 lipiec, co oznacza, że dzisiaj lecimy pierwszy maraton. Słuchajcie, miejscowość wyleciała mi z głowy, ale oczywiście na pasku Wam napiszę. Dokładną odległość również. No bo to w sumie najmniej istotne, tak, takie szczegóły, ale to mówię, to Wam dopiszę na pewno. I moi drodzy, tak, zakoszowaliśmy 40 gołębi, 30 starych poszło i 10 rocznych. I gołębie wypuszczone o godzinie 7, 7:10, więc no troszeczkę późno. Oznacza to, że no coś tam się musiało dziać w punkcie wypuszczenia. Jeszcze nie wiem co i jak. Dokładnie to później ewentualnie Wam opowiem, ale możecie już sobie teraz zerknąć, bo po trasie też gdzieś na pewno deszcze. Ja nie miałam dzisiaj czasu jeszcze zerknąć, słuchajcie, sobie na pogodę, ale wczoraj gdzieś tam zerkałam, gdzieś te deszcze się pojawiały. Teraz już, o, zobaczcie, zaczyna kropić. Już widać tutaj na daszku. Więc tak jak mówię, tak jak to się zapowiadało, że jakieś deszcze się pojawią, to one są. No ale mam nadzieję, że gołębie sobie poradzą, że to są gdzieś tylko jakieś takie przejściowe. Ogólnie, słuchajcie, no nie ma jakiejś tragedii, tak? Nie wygląda to jakoś mega źle. Po trasie te deszcze też jakieś przelotne, tak? A więc miejmy nadzieję, że to nie wpłynie jakoś znacząco na przebieg lotu i maraton wyjdzie fajnie. Dobra, moi kochani, chciałam tylko tyle jako wstęp, bo mówię, <laughs> mam jeszcze troszeczkę zajęć dzisiaj, a później zawsze na szybko, na szybko, na szybko. Jeśli będę miała jeszcze chwilę, to coś tam Wam opowiem. Może coś tam ustalę odnośnie tego wypuszczenia, czemu dopiero 7:10. A więc jeśli, tak jak mówię, będę miała jeszcze chwilę przed przylotem pierwszej gołębi, to jakimiś szczegółami jeszcze się z Wami podzielę. A na ten moment to wszystko. Do usłyszenia. Dobra, słuchajcie, Krzyśka nie ma. Idę jeszcze zerknąć, czy tam wszystko gra, zegar i tak dalej, żeby nie było <laughs> niespodzianek. Troszeczkę gołębi, tak jak Wam mówiłam, zostało w domu. O, została też właśnie baranowska, tak jak widać na załączonym obrazku. Coś, słuchajcie, ogólnie jej ostatnio dolega. Coś jakoś słabo z treningów zaczęła przychodzić, coś jej jest. Więc poszły takie głównie fajne, fajne samice, które naprawdę tak mega, mega sobie super radziły. One mają szansę coś zrobić na tym maratonie. A ona, kurczę, no szkoda. Bo w innym przypadku by może też poszła, ale mówię, no ewidentnie jej tutaj trochę panów też siedzi.
I zobaczcie. Co ja chciałam, zegar. Dobra, wszystko gra. Czyli tak jak widać 40 gołębi zakoszowanych, to co Wam mówiłam, 30 starych i 10 rocznych. I godzina 12:32 w tej chwili. Więc czekamy sobie. No słuchajcie, mamy pierwszego gołębia.
Roczna, czerwona.
11:23, samiczka roczna. Siada drugi. Godzina 14, nie wiem, 14:15, 17, 16, a nie zerknęłam dokładnie. Okej. Czyli dwa. Czyli będzie, słuchajcie, <clears throat> 7 godzin z jakimś tam małym haczykiem. Zaraz podejdziemy. Zerkniemy sobie na zegar. Znaczy nie, zaraz, no za chwilę zobaczymy, co tu się będzie działo. Czy coś tam jeszcze kapnie nam. A słuchajcie, nie wiem, czy o temperaturze mówiłam wcześniej. Jakieś 25 stopni. Jest trzeci. O, pięknie. I słuchajcie.
Kurde, roczna. Znowuż. Ostatnio pierwsza.
A Krzysiek mówi, że ostatnio ona pierwsza siadła. <clears throat> Aha, temperatura około 25 stopni. To już Wam powiedziałam. Aha, o wietrze Wam nie mówiłam jeszcze chyba. Wiatr. Słuchajcie, południowo-zachodni, więc taki w tył prawego skrzydła i tu widzieliśmy, że ten gołąb ewidentnie właśnie przeleciał od morza. Czyli no tutaj się gdyby nic nie zmienia. Słuchajcie, te wiatry cały czas pchają te gołębie tutaj w kierunku morza. Dodatkowo one też się tutaj trzymają tej linii brzegowej, bo jest chłodniej. No, o Jezu, zaraz się tu wywalę.
Okej, ale trójka. Trójka bardzo ładnie. Jakby nie było to maraton. Z tym, że no dwa roczne. Dwie roczne samiczki. Więc to też jak gdyby się nie zmienia w tym roku. A te roczne gołębie sobie radzą fantastycznie. No, dobra.
Jest następny.
Krzysiek mówi, że widzi kolejne. Są dwa faktycznie. Okej, no słuchajcie. Nagrywam 3 minuty i mamy 5 gołębi. Kurczę, nie wziąłem okularów. Tutaj mam słońce nad sobą akurat tak. I to.
No, no.
Dobra, słuchajcie, siada
O.
po minimalnej przerwie kolejny gołąb, ale nawet nie widziałam, z której strony zaleciał.
Roczne wszystko roczne trzyma. Dobra, dobra. No tak. Tam się roczny.
No ja, słuchajcie,
No tak to nie dał roczny.
nie widzę, ale Krzysiek już mówi, że to samczyk roczny. Więc zobaczcie, roczne zrobiły robotę na maratonie. Naprawdę. Zresztą na niejednym locie one już zrobiły robotę. <laughs> Okej, i są dwa, Krzysiek mówi. Dobra, tak, nagle jeden. Aż się kot przestraszył. Zaszumiało.
19. No chodź, chodź.
Samczyk.
Chodź, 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 chodź.
12-19. Trzyletni.
Chodź, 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 chodź. Chodź. Nie jest zmęczona. Chodź, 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 chodź.
Dwulatka teraz samiczka, ale się przewiesiła na dachu.
202 chyba, wiesz?
No ale powiem wam, te pierwsze, no to kurde mnie zaskoczyło aż, że to tak ładnie usiadło.
Nie, 38 to
Jest kolejny.
teraz 02.
O, teraz też samiczka właśnie,
Jest jeszcze jeden z góry.
o której Krzysiek myślał przed chwilą. Z 23 roku. I coś tutaj nam schodzi. Ładnie. O Jezu, <laughs> ale pięknie pikuje.
Co on usiadł?
Nie, schodzi.
Jeszcze lata?
No, schodzi tutaj.
Co?
O, słuchajcie. Ciach. I co to jest? Też 23 rok. Gdzieś tu patrzy, ona jeszcze to coś widzi. Ja powiem wam, że bez okularów to pod to słońce to naprawdę tutaj kiepsko. Już mi oczy łzawią. No dobra, dzisiaj oczywiście lecimy całym okręgiem. Więc piątka do okręgu będzie szybko, wam powiem. Tak przynajmniej na to wygląda, tak?
No. O jest, jest, jest kolejny.
Zobaczymy. A, i kolejnego.
Chodź, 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 chodź. Dobra, dobra. Ty, jest ta? Kurde, dobrze by było. To jest ta druga. Nie, to jej siostra. Ty, a 02 ma wszystkie konkursy?
Jednego z tego szybkiego lotu wietrznego nie miała.
Nie, ta 05 to jest jej siostra.
Kurczę. Szkoda, że nie ta 05.
Dobra, słuchajcie. Podejdziemy sobie do zegara chyba. Zerkniemy, jak to wygląda. Ale słuchajcie, a żadnych właśnie takich przelotów jakichś nie widać na niebie. A u nas było parę gołębi, to gdzieś tam Krzysiek rozmawiał z kolegami. Z takimi no dobrymi hodowcami. To oni tam mieli po jednym, dwa, ktoś tam nie miał wcale. Teraz ląduje. Okej.
5, tak?
Tak.
Jest 05.
I teraz jest znowu samiczka, słuchajcie. <laughs> Ta, o której rozmawialiśmy wcześniej.
To są te.
Też 23. Co? O, nie odbiła się? No idź.
Pyknęło?
Odbiła się już wcześniej chyba.
No. No, to były te. Nasze. Jest 05, 05. 12. Jako pierwsza typowana. Dobra, dobra. Nie, ona nie była typowana. Ale tamte nie pierwsza ona jest. Jako pierwsza szła. Inter dopiero jest gołąb. O, ale szła skrop.
No dobra. To sobie zerkniemy, ale z typami jest gorzej, bo to był właśnie pierwszy typ dopiero.
Ja 19.
Co nie zmienia faktu, że jest dopiero, słuchajcie, 12 gołębi, tak? I też zerknijcie sobie. Pierwszy, trzeci, czwarty, piąty, słuchajcie. Wszystko roczne. No szok. Szok, co to się dzieje, ale zobaczcie. 18,56 pierwszy, 19, 20, 22, 22. Także piąteczka, myślę, jak na maraton jest naprawdę, naprawdę fajnie. Okej, to czekamy. Czekamy, co tu się dalej wydarzy. Gdzie jest 55, 02, gdzie są nasze pewniaki. <laughs> Dobra, słuchajcie, Krzysiek, o, dwa pięknie idą. Akurat tutaj, zobaczcie. Pięknie. Oj.
To jest tak. 14.
Znowu roczna. I druga.
Nie 13.
Tak. I 38, 14. Trzylatka.
To jest kolejny.
Krzysiek widzi znowu. Ła, na jakim tempie. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, jaka prędkość w ogóle jest. Chciałam właśnie zerknąć, ale Krzysiek mówi, że gołębie schodzą.
Ta czternastka, która tu teraz chodzi, to jest oryginał po Fabrze.
To jest 08, tak?
Aha.
Ona była typowana, nie?
22 rok. Tak, tak, typowana. 8708. Aha, ja wcześniej wam mówię trzylatki. Z 23 roku, dwulatki. A to była trzylatka. Też się matematyka kłania.
Bo schodzą dwa następne. Dwa kolejne.
<laughs> Do 5.
Jest twoja.
Dobra, Krzysiek mówi, że 0,2 leci. Okej, widzę ją też.
Jest jeszcze jeden.
Jest, pięknie. Pięknie. Roczna z tyłu za 0,2. I samczyk. Okej. To się trochę naleciało.
Tam jaka grupka.
Gdzieś teraz, słuchajcie, właśnie Krzysiek mówi, jakąś grupę widzi. Teraz jakieś grupki się zaczynają pojawiać właśnie. Dobra, zerknijmy sobie w takim razie jeszcze raz na ten zegar. Dobra, słuchajcie, chciałam wam pokazać jeszcze właśnie jaka prędkość, bo patrzcie, no 1678 pierwsze gołębie, więc jak na maraton można by powiedzieć szybko, ale też jak na maraton, słuchajcie, mega skupisko, więc fajnie. Myślę, że tak czy inaczej fajnie, albo powtarzam się już, ale wiecie, z każdego lotu trzeba się po prostu obronić. A czy to wolniejszy, czy szybszy lot. I tak jak widzicie u nas, czy to są jakieś mega wolne loty, czy szybkie, to te gołębie naprawdę radzą sobie wyśmienicie, więc to mnie bardzo cieszy. Nie mamy wpływu na pogody, na wiatry i tak dalej, a te gołębie siadają nasze cały czas, można by powiedzieć wzorowo, tak? Także no to na pewno na plus. Słuchajcie, jest 19 z 40, tak, czyli 21, zaraz mamy połowę. Słuchajcie, tylko z tymi typami, słuchajcie, mamy tak, Inter jest, do GMP jeszcze jeden nam brakuje, ale tu zobaczcie, ładnie trzy typy razem siadły. Okej. Myślę, o, jest 20 gołąb. O, 01 usiadł teraz. Samczyk. Okej. Aha, i tak jak wam mówiłam wcześniej, bo ja cały czas mówię, w głowie mam 23 rok. O, jest, przyszła samiczka.
Naszego białego. Także już szczęśliwie ją tam woła do gniazda. Co chciałam mówić, bo cały czas w głowie miałam, mówię do Was trzylatki, trzylatki, trzylatki siadają, a to oczywiście dwulatki siadały, tylko w głowie miałam 23 rok i tak jakoś odruchowo mówiłam, że to trzylatki, a to dwulatki. No dobrze. I zobaczcie, niezmiennie 0,2. Pomimo tego, że nie jest w ścisłym czubie, no to jest bardzo szybko znowu, tak? Jest naprawdę taki no stabilny gołąb i ona, słuchajcie, zgubiła tylko jeden konkurs w tym sezonie. Na takim mega, mega szybkim wietrznym locie. Więc fajnie. Bardzo fajnie. Zobaczcie, Siaska sobie radzi, coś usiadło znowu, a więc mamy 21 gołębi. Okej, idę sobie jeszcze popatrzeć. Zobaczcie, kochani, razem z naszym gołębiem przed chwilą, słuchajcie, siadł roczny, samiczka na belgijskiej obrączce. Ma numer nabity na skrzydle, pokażę Wam zaraz. Słuchajcie, piła mi po prostu z ręki. Trzymałam ją, zobaczcie, wypiła pół takiego pojemnika. Dostała herbatkę z elektrolitem.
Jedziemy na kiełbaski?
Wygięte po prostu skrzydła.
Jinx, 4 brakuje.
Kurcz. Spróbujemy ustalić, czyj to gołąb. A tutaj widzicie obrączkę na tipesie Brikona chyba już nie wiem, teraz nie będę jej przeszkadzać. No ale co on tutaj robi? Spróbujemy to później ustalić.
Miło, co?
Dobra, to szybko sobie zerkniemy jeszcze. Brakuje nam tylko 4 gołębi.
Może zadzwonić do tego Belgii, czy nie?
No zaraz będziemy ustalać. I słuchajcie, pokażę Wam, zobaczcie, tylko jednego rocznego, rocznej jednej samicy brak. A i reszta dwulatki. Także no przyjemny lot, tak bym to określiła. Okej, no to czekamy jeszcze na te 4 spóźnialskie. A, kochani, niestety po Lusi zostało już tylko zamknięte gniazdo. Niestety jej samczyk też zaraz po niej zginął. Cóż.
No przykro. Przykro, ale lecimy dalej. No i słuchajcie, przyjechaliśmy do domu, jesteśmy chwilę przed zegarami, zegary na 19. I tak jak widzicie, brakuje tylko jednego gołębia. 39 na 40. No właśnie, a to jest samica dziesiątka, a z nią coś było ewidentnie nie tak już wcześniej, bo ona też jakoś przychodziła później z treningów też zawsze gdzieś jakoś nie za bardzo, więc chociaż wcześniej szła bardzo ładnie, tak? No ale coś jej ewidentnie, to już jest teraz dowód na to, że coś jej ewidentnie, moi kochani, nie leży. No zobaczymy, mam nadzieję, że tak czy inaczej wróci. Dobra, to tyle z gołębnika. Cześć, witajcie. Kochani, robimy sobie szybkie podsumowanie lotu numer 10, bo jeszcze wybywam. I cóż, na ten moment jednego gołębia brakuje. To Wam też pokazałam na zegarze. Krzysiek właśnie pojechał z zegarami, więc ja mówię, mam szybciutko moment taki, żeby coś tam dla Was nagrać. Moi kochani, no lot na pewno też dzisiaj z wiatrem wspomagającym, tak? Ta prędkość jak na maraton, no dość spora. Co nie zmienia faktu, że jednak, słuchajcie, 720 km no i te gołębie, słuchajcie, no też siadały no bardzo, bardzo fajnie, tak? Słuchajcie, jeden, później dwa, no naprawdę piątka mega, mega szybko w 4 minuty, tak? Więc seria będzie naprawdę fajnie odbita. Dlatego też jestem dzisiaj bardzo, bardzo zadowolona z przebiegu tego lotu. Cieszę się, że nie ma strat, że te gołębie w miarę szybko się zleciały. Też mają teraz, słuchajcie, czas na to, żeby się regenerować, przygotowywać do kolejnego lotu, bo jeszcze troszeczkę przed nami zostało ważnych lotów, moi drodzy, więc trzymajcie kciuki. Jeśli mi się uda, to standardowo, bardzo dobrze mnie już znacie, wiecie, że jak będą jakieś tam wyniki, to Wam może jeszcze coś dogram, coś opowiem. Jeśli nie, to przy okazji kolejnych lotów będę Wam na bieżąco relacjonować i opowiadać, jak to wygląda na listach konkursowych, ale myślę, że jest dobrze, moi drodzy. Także zadowolona, uśmiechnięta. Pozdrawiam Was po 10. locie konkursowym i do zobaczenia, do usłyszenia. Dobry lot, cześć.